Jedzą, piją, lulki palą, tańce hulanka swawola. Ledwie karczmy nie rozwalał. Haha, jehi, ha, he, he, hejże hola. Twardowski wsiadł w końcu stoła, Podparł się w boki jak basza. Hulaj dusza, hulaj woła. Śmieszy, tumani, przestrasza. Żołnierzowi co grał zucha, Wszystkich łaje i potrąca, Świsnął szablą koło ucha. Już z żołnierza masz zająca. Na patrona z trybunału, co mieczkiem wypróżniał rondel, zadzwonił kiesą pomału. Z patrona robi się kondel szewców nos wyciął trzy szczutki, do łba przymknął trzy rureczki, Smoknął cmok i gdańskiej wódki wytoczył ze łba pół beczki. Wtem, gdy wódkę pił z kielicha, kielich zaświtał, zazgrzytał, patrzył na dno. Co u licha? Po coś tu kumie zawitał. Diablik to był, wódce na dnie, Isty niemiec, sztuka kusa. Skłonił się gościom układnie, zdjął kapelusz i dał susa, z kielicha aż na podłogę. Pada rośnie na dwa łokcie, nos jak kaczek, kurzą nogę i krygulcze ma paznokcie. — A, Twardowski, witam, bracie! — to mówiąc bierze obcasem. — Cóż to, czyliż mnie nie znacie? — Jestem Mefistofelesem. Wszak ze mną na Łysej Górze robiło duszy zapisy. Cyrograf na byczej skórze podpisałeś ty i bisy. Miały słuchać twego Rymu, Ty jak dwa lata przebiegnął, miałeś pojechać do Rzymu, by cię tam porwać jak swego. Już i siedem lat uciekło. Cyrograf nadal nie służy. Ty czarami tręczysz piekło, ani myślisz o podróży. Ale zemsta. Choć leniwa, nagnała cię w nasze sieci. Ta karczma Rzym się nazywa. Kładę areszt na waszeci. Twardowski ku drzwiom się kwapił. Na takie diktum acerbum diabeł za kontusz łapił. A gdzie jest nobile verbum? Co tu począć, kusa rada? już nałożyć głową. Twardowski na koncept wpada i zataje trudność nową. Patrz w kontrakt, mefistofilu. Tam warunki takie stoją. Po latach tylu, a tylu, gdy przyjdziesz brać duszę moją, będę miał prawo trzy razy zaprząc ciebie do roboty. A ty najtwardsze rozkazy musisz spełnić co do Joty. Patrz, oto jest karczmy godło, koń malowany na płótnie. Ja chcę mu skoczyć na siodło, a koń niech skopyta utnie. Skręć mi przy tym biczyk z piasku, że miał czym konia chłostać. I wymuruj gmach w tym lasku, bym miał gdzie na popas zostać. Gmach będzie z ziarenek orzecha, wysoki pod szczyt krępaku. Z brud żydowskich ma być strzecha, podbita nasieniem z maku. Patrz, oto namiary ćwieczek. Cal gruby, długi trzy cale. Każde z makowych ziarneczek wbimi takie trzy bratnale. Mefistofil duchem skoczy, konia czyści, karmi, poi. Potem biczek z piasku toczy i już w gotowości stoi. Twardowski dosiad biegusa. Próbuje podskoków zwrotów, stępa galopuje kusa. Patrzy, aż i gmach już gotowy. No, wygrałeś panie bisie, lecz druga rzecz nieskończona. Trzeba skąpać się w tej misie. A to jest woda święcona. Diabeł kurczy się i krztusi, aż zimny pot na nim bije, lecz pan każe sługa musi. Skąpał się biedak po szyję. Wyleciał potem jak z procy, otrząsął się, parsnął uraźnie. Teraz jesteś już w naszej mocy, najgorętszą odbył łaźnie. Jeszcze jedno, będzie kwita, zaraz pęknie moc czartowska. Patrzaj, oto jest kobita, moja żoneczka twardowska. Ja, na rok u Belzebuba, przyjmę za ciebie mieszkanie. Niech przez ten rok moja luba, z tobą, jak z mężem zostanie. Przysiąż jej miłość, szacunek i posłuszeństwo bez granic. Złamiesz choć jeden warunek. Już cała ugoda za nic. Ja był do niego Pół ucha, pół oka zwrócić do samki, Niby patrzy, niby słucha, Tymczasem już blisko klamki. Gdy mu twardowski dokucza, Od drzwi, od okien odpycha, Czmychnąwszy dziurką od klucza, Dodząc jak czmycha, Tak czmycha.